Siemano, grupa R-Style, jedziemy do Pragi, tam nagramy kilka fajnych rzeczy w centrum miasta, mam nadzieję. No i co? No i zobaczycie. A, i właśnie, będzie na pewno film z turnieju, w którym też bierzemy udział. Pojawi się on na koncie Polskiej Federacji Freestyle Football. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć to konto, to wbijajcie w link poniżej i tam pojawi się też film z zawodów. Jedziemy dalej. Jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami, koniecznie kliknijcie tutaj.
Tutaj.
A jeżeli nie, to kliknijcie w link poniżej. A jeżeli to Was nie przekona, to zobaczcie sobie kolejny film.
Tak, jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami, to koniecznie klikajcie w link poniżej.
Nie no, miałeś mieć ustalone po pierwsze, co gadasz, miałeś mieć wersję ustaloną rozmowy i wklejać je, co nie?
Co? Tak, ale i tak już było 5 innych wersji przecież.